Garcinia cambogia. Co to jest? Pod egzotycznie brzmiaca nazwa Garcinia cambogia kryje się specyfik, którego popularnosc wciaz rośnie. Ekstrakt z owoców tej rosliny stanowi skladnik wielu suplementów diety. Na czym polega jego fenomen i czy rzeczywiście jest on w stanie zdzialac cuda? Garcinia cambogia. Garcinia cambogia, w Polsce zwana również tamaryndowcem malabarskim, to roslina pochodząca z południowo-wschodniej Azji. Jej owoce swym wyglądem przypominają niewielkie dynie, a po wysuszeniu mają kwaśno-słony smak. Sproszkowany owoc Garcinia cambogia od wieków używany jest w kuchni Dalekiego Wschodu jako przyprawa do przeróżnych dań. Doskonale podkreśla smak mięsa, ryb czy owoców morza. Właściwości zalety owoców tego egzotycznego drzewa nie kończa się na walorach smakowych. W starodawnej medycynie hinduskiej Garcinia cambogia stosowana była jako lekarstwo na liczne dolegliwości, w tym choroby reumatyczne, choroby układu krążenia czy przewodu pokarmowego. Dziś preparaty na bazie tej rośliny reklamowane są przede wszystkim jako skuteczny środek odchudzający, ale warto je docenić ze względu na właściwości odzywcze. Owoce są bogatym źródłem antyoksydantów, witamin A oraz C, które, zwalczają wolne rodniki, chronią komórki przed uszkodzeniami, a organizm przed starzeniem. Z kolei witaminy z grupy B odpowiadają za prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego czy immunologicznego, produkcję hemoglobiny, syntezę kwasów tłuszczowych oraz DNA. G. Cambogia dostarcza organizmowi wapnia odpowiadającego za mineralizację kości, żelaza, którego niedobór prowadzi do niedokrwistości, magnezu poprawiającego zdolności zapamiętywania czy cynku usprawniającego pracę tarczycy. Odchudzanie. Jednym ze składników Garcinii cambogii jest kwas hydroksycytrynowy, HCA, który ma wykazywać właściwości przyspieszające spalanie tkanki tłuszczowej. Ten aktywny składnik zawarty w owocach wykazuje zdolność do rozszczepiania cytrynianu i odgrywa istotną rolę w hamowaniu lipogenezy de novo, czyli procesu przemiany węglowodanów w tłuszcz. Kwas hydroksycytrynowy został sklasyfikowany jako substancja termogeniczna, co oznacza, że przyspiesza spalanie tkanki tłuszczowej. Ponadto HCA działa stymulująco na ośrodkowy układ nerwowy, przyczyniając się do poprawy nastroju i hamując apetyt. Suplementy z Garcinia cambogia. Suplementy na bazie Garcinii cambogii dostępne są w wielu miejscach, aptekach, sklepach dla sportowców czy na stronach internetowych. Ceny wahają się od kilkunastu do przeszło 100 zł. Decydując się na zakup produktu na bazie ekstraktu z G.
cambogii, należy dokładnie sprawdzić skład oraz importera, gdyż preparaty nieposiadajace atestów mogą zawierać w swoim składzie substancje toksyczne. Aby uniknąć zakupu nieprzebadanego suplementu, warto zapłacić nieco więcej i zaopatrywać się w niego w sprawdzonym miejscu. Najbezpieczniejsze będą te zakupione w aptece. Na polskim rynku jest wielu producentów oferujących suplementy diety na bazie Garcinii cambogii. Zanim wybierzemy konkretny produkt, warto sprawdzić zawartość substancji czynnej, czyli kwasu hydroksycytrynowego, w jeden dawce. W zależności od producenta dawki HCA mogą się wahać od 10 do nawet 350 mg. Przeciwwskazania. Suplementy bazujące na substancjach termogenicznych powinny być zażywane pod kontrolą specjalisty. Nie są one wskazane do stosowania przez kobiety w ciąży i karmiace czy osoby z zaburzeniami odżywiania. Osoby mające problemy z układem krążenia czy wątroba również powinny zachować ostrożność w suplementowaniu tego typu produktów. Znane są przypadki ostrego uszkodzenia wątroby po zastosowaniu suplementacji G. Cambogia. Bardzo ważne jest dokładne przeczytanie etykiety przed zastosowaniem specyfiku i dawkowanie środka w ilościach zalecanych przez producenta. Nie należy przekraczać dziennej dawki. Wokół produktów bazujących na ekstrakcie z Garcinii cambogii narosło sporo kontrowersji. Przez wielu uważany jest on za niezawodny środek wspomagający redukcję masy ciała. Stosując substancje przyspieszające spalanie tkanki tłuszczowej, należy pamiętać o właściwie zbilansowanej diecie oraz aktywności fizycznej. Bez tych dwóch elementów efekty naszych starań o szczupla sylwetkę nie będą długotrwale.